Rak jest chorobą braku czasu. Mam na imię Asia. 4 lata temu zachorowałam na raka. Moja mama chorowała na raka narządów rodnych i na tych się zawsze skupiałam, a okazało się, że miałam nowotwór w piersi. Guza w piersi wyczułam po prostu. I straszne było to, że wyczułam go dopiero w momencie, kiedy urósł dość solidnie, bo miał około 3 na 2 centymetry. Kiedy te pierwsze uczucia, pierwsze emocje trochę przytłumił strach, to zaczęłam trochę tak jak kula śnieżna w tym wszystkim działać. Przestałam się skupiać na tym, co zawaliłam, zaczęłam się skupiać na tym, że trzeba przytomnie myśleć, trzeba słuchać lekarzy, ale słuchać też przyjaciółek, koleżanek, znajomych, które przeszły to. Już nie chodzi o samoleczenie, ale myślę, że też o taką postawę, jaką trzeba mieć w tej chorobie, a myślę, że trzeba być takim po prostu nieprzejednanym i pomimo tego, że trochę strach zagląda nam w oczy i czujemy, że stanęliśmy na jakiejś mecie, to mieć taką świadomość, że to nie jest meta, to jest start. W momencie, kiedy się dowiedziałam, że jestem chora, chciałam usłyszeć słowa: będzie dobrze, nie martw się, bo to nic nie da. Ja to chciałam usłyszeć. Niektórzy mówią, że to jest tak banalne i wkurzają się, że ktoś im takie rzeczy mówi. Powiedziałam mojemu mężowi, jak zachorowałam, że kiedy będzie ciężko i kiedy powiem mu, żeby sobie już dał spokój i żeby o mnie nie walczył, wtedy, kiedy nie będę miała siły, to ma walczyć jeszcze mocniej. Bardzo ważne jest, teraz to po czasie widzę, żeby umieć prosić o pomoc. Ja z natury swojej nie lubiłam prosić o pomoc. Trzeba umieć prosić o pomoc, trzeba umieć powiedzieć, że czuję się źle. Mamy do tego prawo, kiedy się czujemy źle. Ale ja sobie na początku nie dawałam takiego prawa. Chciałam rozśmieszyć wszystkich, chciałam zacieszyć sytuację. I to jest fajne, tak? To jest przez chwilę jakaś siła, ale kiedy nie mamy siły, to trzeba to powiedzieć i trzeba poprosić o tabletkę, trzeba poprosić o zastrzyk, trzeba poprosić koleżankę, żeby przyszła potrzymać cię za rękę, chociaż być może ona nawet nie wie, co ma powiedzieć, ale nie musi. Czasem wystarczy, że przyjdzie pomilczeć.
Rak to jest choroba, którą się leczy, ale też choroba, która ma mało czasu. Badania genetyczne i badania w ogóle typu USG dla kobiet to jest podstawa. To jest tak istotne jak przegląd samochodu, który robimy. Regulują to przepisy, tak? I jesteśmy tego świadomi. Nawet nie robimy czasem tego dla naszego samochodu, ale robimy tego dla papierka, dlatego, żeby móc ruszyć tym samochodem na ulicę. Badania są właśnie po to, żebyśmy mogli wyjść, żebyśmy mogli za rok wyjść, za 2 lata, za 5 lat, bo bez badań po prostu czas nam się skraca. W momencie, kiedy się dowiedziałam, że jestem chora, moja zmiana była już bardzo duża. Stopień uzłośliwienia guza był bardzo wysoki i gdybym nie trafiła do lekarza w przeciągu miesiąca, dowiedziałam się w lipcu, że jestem chora, przypuszczam, że nie dożyłabym świąt Bożego Narodzenia. Jeśli ktoś choruje, bo ma predyspozycje genetyczne, to mówienie, że badanie raz w roku wystarcza, nie do końca jest prawdą. Można to zrobić naprawdę szybko i sprawnie. I gdybym te badania zrobiła, mogłabym trzymać rękę na pulsie. Nie chcę się wypowiadać jako lekarz, bo nie mam takiej wiedzy, ale podobno bardzo często jest tak, że te zmiany, które są spowodowane genetyką, bardzo szybko postępują. Czyli mamy niestety statystycznie mniej czasu. Gdyby częściej chyba mówiło się, że młode dziewczyny też chorują, bo gdzieś utarło się takie przekonanie, że po 40 czy tam po 50 roku życia to się zdarza. No nie, to się zdarza dużo wcześniej i niestety coraz częściej zdarza się dużo wcześniej. Ja chorowałam przed 50, ale nie byłam wcale najmłodszą pacjentką. Pierwszą rzeczą, kiedy dowiedziałam się, że jestem obciążona genetycznie, było zadbanie o to, żeby moi synowie też się przebadali. Jeśli ludzie myślą, że tylko kobiety chorują na raka piersi, no to nie jest to prawda, bo po badaniach genetycznych okazało się, że mój starszy syn też jest obciążony. Młodszy syn jest tuż przed badaniami, bo musi być pełnoletni. Natomiast no, jako matka chcę wierzyć, że nie sprzedałam mu <laughs> tego genu. Chociaż wiem, że jeśli tak jest, to moje dzieci nie mają żalu, tak? Mój syn nie jest na mnie zły, więc nie bójcie się robić tych badań, bo pierwsze słowa, które usłyszałam od niego, to były: mamo, nie bądź smutna i nie obwiniaj się, bo ja wiem, że moja historia będzie inna, bo ja jestem krok przed. Ja byłam krok za.
Rusz się na badania. <laughs>